Początek naszej historii to, to Polam Suwałki i to rok siedemdziesiąty dziewiąty. Potem Litpol, rok osiemdziesiąty dziewiąty jest przełom gospodarczy, polityczny w Polsce. Następnie powstaje Malow w ramach Suwalskiej Strefy Ekonomicznej, rok dziewięćdziesiąty szósty, siódmy. W roku dwa tysiące czwartym przejęcie kapitału francuskiego przeze mnie. Następnie to już są projekty Malow jeden, Malow dwa, Malow trzy, Malow cztery i już Malow pięć. W roku szesnastym, czyli rok temu, otworzyliśmy nową, dużą fabrykę. Właśnie to jest ten projekt Malow cztery. Nasze plany to największa, najlepsza, najdynamiczniejsza fabryka mebli metalowych w Europie. Chcemy to już w dwudziestym roku według naszej strategii osiągnąć i ze sprzedażą dwieście dwadzieścia milionów. Zaczynaliśmy ze sprzedażą pięćdziesiąt milionów złotych. Zaczynaliśmy ze, z zatrudnieniem stu ludzi. W tej chwili zatrudniamy już sześćset pięćdziesiąt. Oprócz zakładów w Suwałkach mamy zakład w Świnoujściu, Malow Skand, mamy zakład na Ukrainie w Charkowie, Litpol Ukraina.
Oczywiście jeszcze dopowiem, że wszystko to się dzieje w najważniejszym tle, czyli w tle rynku, który mamy zorganizowany w Polsce. To kilkadziesiąt firm handlowych, które z nami współpracują, prawie trzydzieści krajów, które kupują od nas meble w Europie i poza Europą. To są nasi najlepsi kwalifikatorzy tego, co robimy, i jednocześnie nasi dobrodzieje i dla nich warto pracować. Plany, chęci, możliwości są duże i myślę, że postaramy się zdyskontować.